Cześć, Alina Witwitzka tutaj. Um, ta winietka chciałabym, żeby Ci przypominała, że będziemy mieć okruchy inspiracji z Aliną, jak to nazwałam na Facebooku. To są po prostu gratisowe, inspiracyjne momenty, gdzie po prostu już ci, którzy brali udział w tym wcześniej, to wiedzą, na czym to polega. piętnaście dwadzieścia minut pokazuję różne, to, różną tematykę z malarstwem i pragnę zainspirować, jak po prostu być zadowolonym, jak dojść przez malarstwo do swojej harmonii, do swojej intuicji. Ja przeważnie bazuję to na malarstwie intuicyjnym, którego już malowałam przez ponad trzydzieści pięć lat. Także te momenty będę chciała właśnie włożyć tutaj w te właśnie okruchy inspiracji ze mną na Facebooku. Także zapraszam serdecznie. Ta winietka będzie pokazywana właśnie, kiedy będę robiła te tak zwane event, które się nazywają na Facebooku. I też będę miała kursy, które po prostu będą na innej platformie, platformie Zoom. Będą to godzinne albo dłuższe i tam też będziemy mogli mieć spotkania na temat właśnie malarstwa i malarstwa intuicyjnego. Także do zobaczenia. Pa!